Gamma Piu x-Ergo stała się jedną z moich ulubionych maszynek, ale zanim przejdę do tego, jak to się stało, opowiem Wam, co możemy znaleźć w opakowaniu. No i tak. Sama maszynka przychodzi do nas w standardowym założeniu, czyli mamy srebrną obudowę, przejroczystą nakładkę na obudowę, dzięki której możemy widzieć bebechy naszej maszynki. Dostajemy dwie obudowy, złotą i różowe złoto. No i do tej obudowy dostajemy dwie nakładki, które możemy sobie zmieniać według uznania. Dostajemy również serwis pack, który jest bardzo istotną rzeczą w tej maszynce, ponieważ jest jeden trik, o którym Wam zaraz powiem. Dostajemy nakładki magnetyczne. Nie są takie złe te nakładki, a na pewno różniące się od tych zwykłych matowych. Mamy tutaj dwa magnesy, naprawdę mocno to wszystko się trzyma. Wyciągnąłem trzy podstawowe, ponieważ w większości pracy, czy tam jeśli możemy się spotkać, ja jestem też edukatorem. Często edukatorzy pracują na nakładkach 1,5 i 4,5. Bardzo fajna rzecz, nie trzeba tego dokupować, a do tego, czym są pokryte i jak one wyglądają, można się przyzwyczaić. W ofercie dostajemy również śrubokręcik, który ma końcówkę magnetyczną. Bardzo fajna rzecz, ponieważ tym śrubokręcikiem możemy odkręcić wszystkie śrubeczki w naszej maszynce. Dostajemy również stację dokującą. Ta stacja jest dodatkowo obciążona, więc to ułatwia nam sprawę, jeśli chodzi o podciąganie maszynki ze stanowiska. Dostajemy też takie menu do modulacji tych wszystkich rzeczy, które tutaj mamy, czyli a bardziej rozchodzi się o ostrze i cieniowanie. No i tak. Dostajemy w zestawie w tym serwis packu, do którego właśnie wracamy, dostajemy dwie dźwignie. Ja dźwignię czarną zamieniłem sobie od razu na złotą, która ma klik wmontowany. Natomiast przy czarnej no ten klik można zdemontować, ponieważ ta kulka razem ze sprężynką jest luźno. No i mamy dźwignię, która jest do freestylu, czyli do przechodzenia gładkiego. No i ta ciekawa sprawa, którą zauważyłem. Jeśli zdemontujemy tutaj sprężynkę razem z kulką, mamy dwie dźwignię do freestylu. Ale o co chodzi? Przechodzimy sobie znowu do naszego programu tutaj, z którym możemy sobie zastosować te różne fajne rzeczy, bo mamy tutaj coś takiego jak prowadnica do stretchu, tak? Czyli ta prowadnica, dzięki tej prowadnicy uzyskujemy większy skok cieniowania prawie o 1 mm. Ale ważna sprawa, w tych wszystkich tutaj możliwościach, które nam proponują, do tego milimetra, do wydłużenia tego milimetra sprawdza nam się tylko ta w sumie ostatnia, tak? Czyli montujemy sobie prowadnicę stretch razem z dźwignią freestyle i wtedy możemy uzyskać dodatkową opcję wydłużenia cieniowania. Bardzo fajna rzecz, popracowałem na tym chwilkę. Dla osób początkujących super sprawa. X-Ergo, jak sama nazwa wskazuje, jest to maszynka ergonomiczna. No i faktycznie bardzo przyjemnie trzyma się w dłoni. Jej kształt jest lekko wygięty w banan, dlatego mamy tutaj bardzo przyjemny uchwyt, jak i na śródręczu, tak samo jeśli pracujemy ją, nie męczy nam się tak samo nadgarstek. Środek ciężkości jest wyprowadzony bardzo dobrze, dlatego nie czujemy jej wagi. Natomiast nie jest to maszynka ciężka, są zdecydowanie cięższe maszynki, ale do tego przejdziemy później. Ostrze DLC. Ostrze DLC, czyli tak jak w przypadku Absolute Alpha, jest to powłoka przypominająca powłokę diamentu, zapobiegająca przegrzewaniu się ostrza. No i to jest też super sprawa, bo faktycznie jeśli ja ją pracowałem i nie czuć tego w ogóle, a pracuję ją dość długo i to jest, tak jak mówiłem, przodująca moja maszynka, nie miałem nigdy problemu, żebym ją musiał dodatkowo chłodzić. Poza tym ostrze mamy taper, czyli takie wybaczające nam błędy. Dlatego też polecam tą maszynkę dla początkujących, ponieważ zdecydowanie łatwiej będzie im się wyciągać to cieniowanie, odciągać tą maszynkę od głowy klienta. Ostrze ma długościowo 45 mm, więc mamy możliwość również wymiany tego ostrza na inne ostrza z innych firm. Nie będę tutaj już wspominał jakich, dobrze wiecie. Dlatego też to jest bardzo fajna opcja i na którą zwróciłem uwagę. Silnik. Zajrzyjmy do środka, bo nikt Wam tego nie pokaże, co ta maszynka ma w środku. Ja sobie pozwoliłem ją rozkręcić i pokazać Wam, jak ona jest wypchana elektroniką. Na co chciałbym zwrócić uwagę? Na bardzo mocny silnik magnetyczny i mikroprocesor dla zwiększenia Który jeszcze posiada oczywiście mikroprocesor dla zwiększenia momentu obrotowego. Ten moment obrotowy to jest 10 tysięcy RPM na minutę, czyli 10 tysięcy obrotów na minutę. Ta maszynka jest naprawdę potężna i to czuć. Chociażby jeśli ją włączymy, ma delikatne, można odczuć delikatne wibracje, ale do tego wszystkiego idzie się przyzwyczaić, tak? Bateria. Bateria jest też bardzo fajna, bateria litowa. Producent zapewnia nas tutaj, że popracujemy ją praktycznie 2 godzinki bez ładowania, przy czym do pełnego ładowania potrzebujemy tylko 105 minut. I to się faktycznie sprawdza. Poza tym mamy dodatkową diodę, która, o, tutaj nam ładnie ta dioda świeci, kiedy ta maszynka jest naładowana w pełni, natomiast kiedy tylko brakuje jej mocy i kiedy powinniśmy ją podładować, ta żaróweczka nam tutaj miga. To jest bardzo fajna rzecz. Ja narzekam na konkurencyjne firmy, które no, raz, że mają dość dużą cenę, no nie dają nam takiej możliwości, żebyśmy wiedzieli, kiedy mamy tą maszynkę doładować, a to jest jednak duży plus. Sama maszynka bez niczego waży 303 gramy. Dla przykładu wziąłem ze sobą również dwa moje kolosy, którymi Wam udowodnię, że ta maszynka wypada na naprawdę lekko. I teraz tak, mamy Wola Seniora, w tej chwili przykładam na wagę i mamy ile? 373 gramy. No i już wiadoma sprawa, że nasza gama już jest w tyle, tak? Ale wyciągłem coś specjalnie dla Was, mojego Ostera Model 10, którego pozwolę sobie teraz delikatnie położyć. No i ten kolos waży pół kilo. Więc jeśli ktoś mówi, że Gamma Piu Ergo jest ciężka, jest zdecydowanie w błędzie albo nie miał cięższych maszynek w ręce. Skończyliśmy mówić o wadze. Teraz może troszeczkę powiem o pracy i jak to maszynka się faktycznie sprawdza. Świetnie się sprawdza. Świetnie się sprawdza w cięciu włosów grubych, kręconych. Tak samo świetnie się sprawdza w przypadku włosów cienkich, sterczących. Pracuje się bardzo fajnie, bardzo gładko na grzebieniu, jak i na nasadkach. Jeśli chodzi o nasadki, jeszcze wrócę lekko do nich.
W opakowaniu dostajemy, co prawda tam większe numeracje, natomiast wyjąłem te trzy najważniejsze, czyli 1,5 mm, 3 mm, 4,5 mm. Wielu edukatorów używa właśnie tych nakładek do cieniowań fade, więc jeśli będziecie kiedykolwiek na jakimś szkoleniu, nie musicie dodatkowo tego dokupywać. Jeśli chodzi też o sprawę powłoki, które są pokryte, no kwestia sporna. Dla niektórych to może być problem, że te nakładki lekko spowalniają ruch maszynki na skórze głowy, natomiast uważam, że do wszystkiego po prostu idzie się przyzwyczaić. Wracamy znowu z powrotem do maszynki. Mamy tu ostrze taper, ale rozłożenie tych śrubek pozwala nam na zamontowanie innych ostrz właśnie do cieniowań typu fade, więc to jest bardzo przydatna rzecz, jeśli będziemy sobie chcieli rozmontowywać tą maszynkę i bardziej ją przystosowywać do swojej pracy, do swojego stylu. Powiedzieliśmy sobie troszeczkę o pracy. Napomknę tutaj też o konserwacji tych maszynek. Czy to będzie Heater, czy to będzie X-Ergo, czy to będzie Absolute Alpha. To są maszynki, które mają stację dokującą i ta maszynka jest postawiona w pionie. Pamiętajcie, jeśli lubicie trzymać ostrze na oliwieniu, pamiętajcie o tym, żeby nadmiar płynu, którym będziecie czyścić i oliwić ostrze, wyciekł bezpośrednio albo na jakąś bawełnianą tam szmatkę, czy też na ręcznik papierowy, ponieważ jeśli zostawicie tą maszynkę naoliwioną bardzo mocno, pamiętajcie, że wszystko może ścieknąć nam do środka maszynki, a to może spowodować nam zatarcie silnika. Chciałbym również powiedzieć, że sama Gamma Piu X-Ergo ma tylko jedno wejście na ładowarkę z standardowym wejściem Gamma Piu, gdzie to taka lekka zmiana, ponieważ Gamma Piu przyzwyczaiła nas do tego, że mamy tutaj również w innych modelach mamy wejście na mikro USB. Podsumowując, potężna maszynka z bardzo mocnym silnikiem magnetycznym, bardzo fajna i bardzo dobra jakość wykonania. Bateria litowa, mocna również, jak i sama maszynka wytrzymuje bardzo długo. Nie spotkałem się z tym, żebym podczas pracy ta maszynka stanęła mi w miejscu, więc naprawdę Bardzo długo idzie nią popracować. Poza tym mamy tą diodę, która nas informuje o tym, że maszynka słabnie, więc możemy w każdej chwili ją podładować. Możliwość modyfikacji obudowy, zmiana tutaj dźwigni regulacji ostrza. Możemy sobie pomajsterkować i pozamieniać te obudowy. To jest coś fajnego dla takich osób jak ja, bo jestem gadżeciarzem. Fajne ostrze taper dla osób początkujących, dlatego szczerze na sam koniec chciałbym polecić każdemu tą maszynkę, ponieważ bardzo przyjemnie się na niej pracuje. Jeśli Wam podobała się recenzja, oczywiście łapka w górę. Możecie mnie znaleźć na Instagramie LuckyBarber i tutaj to gdzieś powinno się pojawić. Ale bardzo istotna sprawa dla tych, którzy będą kupować ten sprzęt. Zajrzyjcie na superfryzjer.pl, tam z hasłem Lucky dostaniecie 5% rabat właśnie na tą maszynkę. Ja Wam bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że będę miał możliwość jeszcze przetestowania czegoś dla Was. Trzymajcie się cieplutko. Na razie.
Diamonds in my teeth, I got a lot of shine. Running up the numbers, that's a lot.